Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali w Źle odpowiesz, wpadasz do basenu z moim młodszym bratem Antkiem. Chciałbym jeszcze przed nagraniem tego wspomnieć o tym, że przy nagrywaniu tego materiału zachowaliśmy wszelkie zasady B H P i wszystko jest robione pod ścisłą kontrolą osoby dorosłej i osoby odpowiedzialnej za, e, za ten challenge. Dlatego jest tutaj wszystko bezpiecznie, jakby was to interesowało. Myślę, że bez zbędnego przedłużania mogę pokazać wam pytania, które też sobie tutaj przygotowałem w moim telefonie. E, no i co, Antek, zaczynamy. Liść jakiego drzewa znajduje się na fladze Kanady?
No oczywiście, że klon.
Klon, no. Dobrze. Antek i tak by chyba wolał wpaść do tego basenu, więc zadamy mu trochę inne pytanie. Jaki owad potrafi żyć bez głowy przez kilka dni? Ale zastanów się, bo to jest takie ciekawe.
Co?
No, jaki owad potrafi żyć bez głowy przez kilka dni? Jest takie ten, się mówi.
Osa?
Osa? Wpadaj!
O, o kurde ty. O, no bo nie jest osa.
Ale ty, ty miałeś wpaść, a nie się rzucić tutaj na bombę jakąś.
No przecież pan dobry jest.
Matko, nie ochlap mi telefonu tutaj, przecież to masakra jakaś była. Co, Antek, zimno?
No.
Ja się trochę odsunę tutaj z całym naszym sprzętem, bo to jakoś nie, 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 niebezpiecznie jest tutaj.
Ja już chcę wlecieć jeszcze raz, nie?
E, chcesz lecieć jeszcze raz?
No. A jaki owad to był?
Matko jedyna. Karaluch.
Ka kurde ty, bez kitu.
No. Uwaga, to było, to pytanie było w naszym poprzednim filmie. Jak nazywa się najwyższa góra w Afryce?
Kurde, nie powiedziałeś mi nazwy.
Powiedziałem w tamtym filmie, w tym z mąką. Mówiłem.
Eee...
No dawaj.
Krupas, nie wiem.
Co?
Krupas.
Jaki krupas?
No krupas.
Wpadaj do tego basenu drugi raz, aż się odsunę.
O, dobra.
<laughs>
Ja się muszę przyzwyczaić.
Co za wieloryb. Pytanie tematyczne z kategorii chemia. Yy, jak, jaki jest symbol chemiczny wody?
No co?
To jest łatwe. Na butelkach często tak jest napisane.
Co często na tych?
No, jaki jest symbol chemiczny wody? Pro, prosty jak drut.
Nie wiem. <laughs> Nie wiem w sumie. Kurde, cytryk, nic nie wiem.
No H dwa O, H dwa O, H dwa O.
Co?
H dwa O.
Co kadło?
No tak się nazywa symbol chemiczny wody, H dwa O.
Skąd ty wiesz? Dobra, spada.
No łatwe. Wpadaj.
O kurde.
Ten to tutaj jełop będzie za każdym razem wpadał.
O. Co?
Ty będziesz za każdym razem wpadał do tej wody. Na jakim kontynencie mieszka najmniej osób?
Eee, ten.
<laughs> Ale myśli.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No dawaj.
Ameryka?
Jaka Ameryka najmniej osób? Na Antarktydzie mieszka najmniej osób, dawaj.
A, kurde.
Ja mam widzę wrażenie, że on odpowiada specjalnie źle, żeby wpadał do tej wody.
Jaki ten? To było takie łatwe.
Ile serc ma ośmiornica?
Osiem.
Osiem?
No.
Tyle ma nóg, a nie serc.
Aha, z, nie wiem, z dziesięć.
Z dziesięć, trzy serca ma.
Się zastanawiam, czy tu w ogóle będzie jakieś pytanie, na które on y, odpowie, bo on chyba specjalnie to robi.
Ja pierdzielę.
Z jakiego drzewa spadają żołędzie?
Z tego, no.
Dąb, no.
Wreszcie.
Dobrze, w końcu ci się udało. Z ilu strun składa się gitara? Dwie, dwie struny ma tylko, tylko dwie.
A, nie wiem, co jest dwieście?
Jak dwieście strun ma dwieście gitara?
To sześć.
Sześć.
No, bo chodzi o stronę, myślałem, że o te te.
Sześć. Sześć.
Bo myślałem, że chodzi o te linki takie.
O, te linki to są struny.
No.
No to sześć.
Serio?
Sześć ma, no.
No.
Jezus Maria. W jakim amerykańskim kraju powstał taniec tango?
Kurde. Nie wiem, Meksyk.
Argentyna. Ale skok.
Chlapałem cię?
Tak, no na szczęście nie, bo się odsuwam, ale no chlapiesz jak ta lala. Po jakim języku mówi się najwięcej? Ile osób mówi w tym języku najwięcej po prostu?
O czym?
Język, w którym mówi najwięcej osób to. Tak powinien złożyć to pytanie.
Angielski.
Angielski.
No.
Chiński.
Serio?
No a ile z Chińczyków? Miliard, dawaj. Ale ładnie poszedł, jak taki, jak takie gówno w toalecie.
Miliard Chińczyków, kurde.
Ła, ładnie, teraz też nie, nie ochlapał nas nawet.
Miliard.
Łatwe, ale się zastanów. Z jakiego chemicznego pierwiastka składają się diamenty?
No co? Jak łatwe.
No łatwe. Mogę ci podpowiedzieć, że na, na W się zaczyna.
No co?
Na, na W się zaczyna ten pierwiastek.
Ja nawet pierwiastków żadnych nie znam. Woda, kurde.
Węgiel. Masakra.
O Boże.
Jaka planeta ma najwięcej księżyców?
Kurde. Jowisz.
Jowisz, brawo. Dało się. To chyba fartem było, bo na pewno nie wiedzieli, nie znaleźć odpowiedzi na to pytanie.
Kurde, czemu? He?
Na pewno nie znaleźć odpowiedzi na to pytanie, to jakoś ci się udało strzelić.
Znałem. Dawaj.
No pytanie proste. Jak nazywa się najmniejszy kraj na świecie?
Ten. Kurde, znam odpo odpowiedź na...
Jak udaje, że nie wie w ogóle, żeby wpaść tylko do tego basenu.
Watykan?
Watykan, ale ty udajesz, a matko jedyna, na się...
Nie ma nie pamiętam, serio.
Na pewno, ty, ty po prostu tak udajesz, żeby wpaść do tego basenu. Zaraz ci zadam pytanie, jak się nazywasz i też będziesz myślał nad odpowiedzią.
Nie, czekaj, bo ja serio nie pamiętam.
Co robi pszczoła z nektaru?
Miód.
Miód.
<laughs>
Dobrze, no proste. Jakiego koloru jest język żyrafy?
Nie wiem, czar czarny.
Czarny.
Ja pierdzielę, no.
On chce wpaść do tego basenu i nie może.
Bo zimno.
Jak się, jak się nazywasz?
Janek.
No, brawo. Nie wpadasz czasami. Proszę mi tu nie wpadać. Pytanie z rodzaju tak lub nie.
Nie.
Czy pingwiny żyją na półkuli północnej?
Tak.
Ale czy tylko żyją tam?
Tak.
No nie i specjalnie źle odpowiedziałeś i wpadać już.
Jezu, masakra, z nim nagrywa te filmy to po prostu żenada.
Wreszcie. O Boże.
Po prostu widzowie, ja aż patrzę i nie dowierzam, co ten chat G P T mi tutaj powiedział. Co jemy na śniadanie, jajko czy kamień? I takie jest pytanie. No to kamień jemy, nie? Normalnie kamień się je na śniadanie. Dobra, Antek dopiero wyszedł i ma już kolejne pytanie. Jak nazywa się największy ssak lądowy na świecie?
Eee, słoń.
Jaki?
Afrykański?
Afrykański, dobrze.
Dobrze.
Ile wynosi pierwiastek kwadratowy ze stu czterdziestu czterech? <laughs> Ale pytanie brzmi matematycznie strasznie.
Czekaj. Ja chyba wiem, ile to jest. Czekaj.
No to dawaj, ile to jest?
Eee, sto czterdzieści cztery.
Tak, ze stu czterdziestu czterech.
Już czekaj. siedemdziesiąt dwa?
siedemdziesiąt dwa, czyli siedemdziesiąt dwa razy siedemdziesiąt dwa to jest sto czterdzieści cztery, moim zdaniem.
A, czekaj, bo to jest razy. No nie.
Mm, tak myślałem właśnie.
czternaście. Nie, nie wiem.
I nawet nie, się nie dowiedział, że dobrze. dwanaście.
Ile?
dwanaście! Jacyś nawet, a tak czternaście byłoby dobrze, to byś wskoczył do basenu źle. Jakie ciało niebieskie jest najbliżej Ziemi?
Słońce.
Księżyc. I poza tym są planety, które są bliżej. Wskakuj! Można powiedzieć, że gładko wskoczył.
A masz kolejne pytanie?
Ale nie gładko wyskoczył. No nie, mam jeszcze kolejnego pytania. W którym roku zaczęła się wojna na Ukrainie?
dwa tysiące dwudziesty?
No nie.
Pierwszy?
Nie.
A który?
dwa tysiące dwudziesty drugi. Takie proste.
Kurde. Byłem blisko nawet.
Jakie jest największe jezioro w Polsce?
Jezioro? Skąd ja mam to wiedzieć?
No to wskocz już, no. Czekasz tylko.
A, ja, a jakie było?
Śniardwy. Czekasz tylko na to, aż wskoczyć i ska- skocz. <laughs> Co tak gładko?
Bo żeby się o telefonu nie budzić.
Jezus Maria, bo on mi ubrudził telefon. Jaka jest najdłuższa rzeka na świecie?
Nil.
No nie, <laughs> Amazonka. Znowu źle.
No to Nil nie jest najdłuższy?
Nie, Amazonka jest najdłuższa.
Od kiedy?
Od dawna. <laughs>
Przecież nie jest dłuższy przecież.
Nie jest. Na którym kontynencie leży Butan?
Azja?
Azja. Dobrze. W jakim kraju znajduje się góra Mount Everest?
Nepal.
Nepal i... Są dwa. No i...
Nie wiem, jeden.
No Nepal i co? Taki duży.
No nie wiem.
Chiny.
No.
Ale no nie wpadasz, jest dobrze. Jakie kolory oznaczamy skrótem R G B? Trzy kolory, które oznaczamy tym skrótem R G B.
Ja nawet jednego nie znam.
No ale no to jakby się strzelać. R G B.
Nie wiem, czerwony, biały, żółty.
Czerwony, biały, żółty. No otóż jest to czerwony, zielony i niebieski. Z angielskiego red jak czerwony, G jak green i B jak blue.
Ale on się posłuchał, jak ładnie wpada teraz. Słowo mysz jest rodzajem męskim czy żeńskim? Co ale myśli?
Z kim?
Męskim?
No.
Ten mysz? Ta mysz.
Ja pierdzielę, takie łatwe.
Co za down.
A wiedziałem.
Z jakiego kraju pochodzi taniec flamenco? Ale mokry, jak szczur jakiś, jak z kanału.
Nie wiem, Tajlandia?
Tajlandia flamenco?
No.
Matko, jedyna Hiszpania. Co za down, on więcej razy tutaj wpadł niż y, przetrwał. Dobra, słuchajcie, moi drodzy widzowie, to już będzie na tyle z tego odcinku. E, Antek jest cały mokry. E, mama, ty naprawdę tutaj mi tutaj mówi, że źle mówi, odcinku odcinka się mówi. Dobra, mama, weź sobie, po prostu nie zesraj się. E, ale ty miałeś nie skakiwać, bo ty, mi, ty nie, nie wytnę nic. E, ty masz, Antek, teraz zadanie ostatni raz skoczyć na bombę jakąś mocną tutaj. To ci się spodoba akurat zadanie.
Dobra, tylko że...
Dawaj, ostatnie zadanie tutaj.
Tylko nie... A mogę okulary chociaż?
Nie, na, na bombę skacz. Już na szybko po prostu skaczesz, dawaj.
Dobra.
A z ostatniego co to takie cipowate?
Dobra, ty.
Dawaj, ostatni skok. Aż ja dostałem rikoszetem, a sto, stoję naprawdę daleko. No dobra, może być. Dziękuję za oglądanie, do widzenia.